A w dzisiejszym odcinku troszkę powalczymy na arenie. Będziemy mieli super zwycięzcę, jak i trafi się kilka śmiesznych sytuacji. Zapraszam was do oglądania, a dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują kanału, zachęcam do zostawienia suba. Dobrze, moi drodzy, a naszym pierwszym zawodnikiem dzisiejszego odcinka będzie Ok Wściekły. Jak widzicie, troszkę słabości ma, ale pozytywów też nie mało. Statystyki 2, 3, 6, 2. Kolega posiada saperów i wybuchowe strzały. I posiada cechę zaawansowanej klasy niszczyciela. Mam nadzieję, że dostarczy nam dużo rozrywki, a my przechodzimy do pierwszego pojedynku. I w pierwszym pojedynku przeciwnikiem Oga będzie Garl Skurownik. Kurownik. Przepraszam, Skurownik. Chłopaki wchodzą od razu do walki. Ujujujujuj. Og dostaje niezłe ciosy. Uuu, to będzie chyba szybki finish. Og się nawet nie zdąży rozkręcić w tym odcinku. Bardzo szybki pojedynek. Nawet tutaj nie było co komentować. Halo, kolega został rozjechany. A, następny. A kolejnym uczestnikiem jest Dash Żmija. Słabość, lęk przed przyszpileniem. No to nam nie wystąpi na arenie, więc mamy duży plus i dużą szansę na niepolegnięcie w pierwszym pojedynku. No Og nie pokazał się najlepiej. Statystyki 3, 4, 6, 2. Trujący berserk dziczy do boju. Uuu, a jego przeciwnik wyjeżdża na Karagorach do areny. I czy to jest? A nie, to jest ognisty władca bestii Machin. Uuu, dłuższego przydomka się nie dało mieć. No i na pewno Karagory będą problemem w tym pojedynku, ale czy na pewno? Uuu, od razu rozwścieczenie z naszej strony wpada. Uuu, czy nasz żmij powali Karagory? Czy będzie po prostu tylko rozwścieczony i będzie padał co chwilę u ich stóp, że tak powiem. No niby gdzieś tam macha tą pałą, próbuje zadać obrażenia, ale no nie jest to widowiskowe. <laughs> Dostał młotkiem, czy też pogrzebaczem, rzucił kością w odwecie. Nie mogę, dobra, ruszył się, rozkręcił się chłopak. Ciora, jeden Karagor powalony, zaraz drugi będzie powalony. Uuu, jak nie dwa naraz. Chyba drugi padł. Także trzeci, na którym jego przeciwnik praktycznie siedzi, został do powalenia. Gdzieś tam jest podgryzany. Uuu, i przeciwnik został zwalony z Karagora. Piękne uderzenie na starcie i piękne chłostanie dupska. Ujojoj, szybkie przechwycenie i przewrotka. No chłopaki, zrobicie coś? No i pięknie. Ujojoj, pan żmij jak pięknie tutaj rozjeżdża puga znakomitego i wygrywa swój pierwszy pojedynek. I skrzyneczka oczywiście na nasze konto leci. Haha, jedziemy dalej. No ewidentnie mamy tutaj pretendenta do miana chociaż czempiona. Nie wiem, czy będzie legendarny i czy zostanie, że tak powiem, zwycięzcą areny, ale no Dash może tutaj trochę pozamiatać. Znowu mamy Karagora. Uuu, nawet więcej Karagorów. No to powinno wjechać rozwścieczenie, które nie wjechało na samym starcie. Ojojoj, szybki rzut kością w przeciwnika. Czy będzie jakieś rozwścieczenie na samym starcie? Wydaje mi się, że nie, że w tym pojedynku rozwścieczenia nie uświadczymy i Dash będzie musiał liczyć na podstawowe, że tak powiem, ataki niezbustowane przez rozwścieczenie. No ale dobra, no na początku to za dużo się tutaj nie wydarzy. O, toporek jakiś poleciał. W końcu nie gnatek. No i pięknie, próbuję gdzieś tam zwalić swojego przeciwnika z Karagora, ale uuu, właśnie, wjechało rozwścieczenie. Czekałem, kiedy wjedzie to rozwścieczenie na Karagory. Pięknie.
No to już chyba mamy po, <laughs> że tak powiem, pojedynku. O ile nasz Dash nie dostanie jakoś, nie wiem, piąchopiryną w plecy albo coś w tym stylu. O, jakaś bombka nietrafiona wleciała, ale Dash, nie wiem co to miało być, tak jakby był oszołomiony, ale wraca szybko do walki. Jest rozwścieczony, ma na pewno przewagę nad przeciwnikiem, ale tutaj szybkie przerzucenie ze strony przeciwnika wjeżdża. I czy Dash coś z tym zrobi? Czy będzie ładował mu tylko w tarczę? Ogłuszenie wjechało? Dash, rozkręć się. Przechwycenie, pięknie. Pierwszy raz widzimy w tym odcinku pazury dziczy w użyciu, ale za dużo to one nie zrobiły. Dash nadal jest na minusie, jeżeli o to chodzi, ale <laughs> ktoś chyba ewidentnie zagrywał się za młodu w Tekkena i będzie co chwilę używał jednego ataku. Ale piękna seria uderzeń. Oj, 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 oj. Dash się rozkręcił. Znowu chłostanie dupska przeciwnika. Czy Dash dobije swojego przeciwnika? Ma go praktycznie wystawionego, tylko do dobicia. No i pięknie. Popatrzmy, jak go rozerwie. Drugi pojedynek zwyciężony. Swoją drogą, ej, bardzo dużo Karagorów na arenie, że tak powiem. O, i to jest chyba kolega z dodatku w ogóle z Ertaliel. I fajnie, że ma tego Karagora, bo to powinno przyspieszyć pojedynek, o ile na Dashu wjedzie rozwścieczenie, tak? Na pewno ma jeszcze bandę heroicznych pomocników i wjechało od razu rozwścieczenie, ale nie wiem, czy to... Co tu się wydarzyło? Co to za teleportacja? <laughs> Halo! Ej, to było ciekawe, ale Dash, że tak powiem, nie łamie się, teleportacja nie jest mu straszna, on dobiega do swojego przeciwnika i gdzieś go tam chłosta. No mamy tutaj już heroicznego Karagora, więc niestety on troszeczkę więcej jest w stanie wytrzymać. Dash się w ogóle nie zajmuje przybocznymi swojego przeciwnika, co jest fajne, bo skupił się na swoim przeciwniku i dąży do szybkiego zwycięstwa. Zwalił przeciwnika z Karagora i już się nim zajmuje. I znowu chłostanie tyłka. Karagor pada, przyboczni też padli, nawet nie wiem w którym momencie, oni chyba od trucizny Dasha musieli paść. No i pięknie, Dash wjeżdża z piękną serią uderzeń. Gdzieś szybkie przechwycenie kontra, ale Dasha to nie powstrzymuje. I znowu wjeżdża z piękną serią. Dobija swojego przeciwnika, dobija, czy jeszcze nie dobija? Dobił swojego przeciwnika pięknie. Trzeci pojedynek zwyciężony i kolega dostaje cechę heroiczną. Sprawdziłbym ją. I co tam nasz Dash mógł dostać? Heroiczną ochronę przed ogniem. O, to jest fajny nawet perk. Na arenkę mu się przyda, ale jestem ciekawy, to Karagor go wprowadza we wściekłość. Czyli jeżeli jeszcze dwóch przeciwników będzie miał Karagora, ten kolega ma szansę na wygraną w tym odcinku i na zwyciężenie 5 pojedynków z rzędu. Przechodzimy do kolejnego pojedynku. No i już mamy kolegę bez Karagora, ale na pewno ma ognistą broń i nietęgą gębę. No i fajnie, że ta odporność wjechała cesze heroicznej, bo na pewno da to dużo Dashowi, ale nie będzie w tym pojedynku zapewne rozwścieczenia. Gdzieś tam zatruwa swojego przeciwnika, szybkie przechwycenie, główka, pięknie. Kto oglądał poprzednie odcinki, ten wie, że główkę uwielbiamy na arenkach. No i dobra, tu praktycznie będzie cepeliada. Tu nic więcej się nie wydarzy w tym pojedynku, moi drodzy. Czwarty, no to tu już była potężna cepeliada i będzie chłost w tyłek, nie będzie przechwycenie.
I dość ostentacyjna scena. No trzeba przyznać, że to przechwycenie od tyłu dość ciekawie wygląda. No ale nie zatrzymujmy się, idźmy do piątego pojedynku, bo Dash zachwyca. I bierzmy pod uwagę to, że kolega nie jest boostowany, czyli nie był ulepszany wcześniej. Gdyby kogoś interesowało, skąd biorę tych orków, to są orkowie, którzy na przykład nie chcieli stać się szaleni, wykorzystując oczywiście tą sztuczkę z zadaniem i tym, że możemy praktycznie co chwilę resetować sobie hańbę. Koledzy nie chcieli stać się heroiczni, więc trafili do mojego garnizonu i zapewniają nam rozrywkę na arenie. Ale dobra, przejdźmy do pojedynku. Uuu, czy to jest berserk z młotem naprzeciwko naszego Dasha? Uuu, szybka główka, przechwycenie. Dash zaczął ładnie, gdzieś tam ściągnął jakąś pulę życia swojemu przeciwnikowi, ale to jego przeciwnik, <laughs> ho, wjeżdża potężnie w Dasha. Czyżby Dash miał problemy? I to bardzo duże, zostaje praktycznie co chwilę przechwycony. Jeżeli się nie rozwścieczy albo nie zrobi czegoś na szybko, no to będzie ciężki pojedynek. Musi się skupić, musi zacząć tłuc swojego przeciwnika. Chłopaki mają tą sumą pulę ataków. Uuu, nakrzyczeli na siebie nawzajem i się <laughs> oszołomili. O, będzie szybkie przechwycenie ze strony Dasha, pięknie. Gdzieś tam trochę życia odzyskał, no bo jest jednak berserkiem i zadając ciosy odzyskuje to życie, ale czy to mu zagwarantuje wygraną? Nie wiem, wjechały pazury, pięknie! Piękne przechwycenie i piękne poharatanie gęby przeciwnika. Mają praktycznie równe paski życia w tym momencie. No, Dash pięknie się rozkręca. Czy on to wykorzysta? Czy jednak zwycięży? Jest duża szansa na zwycięstwo. Dopóki nie straci inicjatywy, ma szansę wygrać. Dobija przeciwnika na glebie, ale umieranie jego przeciwnika wprawia we wściekłość. Czy Dash to wykorzysta? Oszołomienie? No i Dash pięknie kończy ten pojedynek i zostaje czempionem tego odcinka. Drugi ork w tym odcinku zostaje czempionem areny. A my nie zwalniamy i idziemy po kolejnych kolegów. No to jako, że Dash został naszym czempionem, stał się też legendarny. Zobaczmy ostatnią cechę. Jest to heroiczna cecha ochrony przed klątwą. Pięknie. Dash sobie zagwarantował już miejsce, że tak powiem, w moim garnizonie na taki jubileuszowy może odcinek. Nie wiem, zobaczymy. Ale podmieniamy kolegę. Pamiętacie takiego olbrzyma z poprzedniego odcinka? Weźmiemy sobie teraz na warsztat jego. Arsarku Włochaty. Statystyki 3, 4, 5, 2. I też jest berserkiem. Dziczy, trującym. I jest pięknie. Jedyną jego słabością jest lęk przed podpaleniem, ale mam nadzieję, że to nie będzie duży problem. No i dobrze, zobaczmy, jak nasz włochaty berserk sobie poradzi. Ma przeciwnika z przeklętą bronią, dość fajnie wyglądającego. Luga z dołów? Uuu, kontra Arsakur Włochaty. No to zaczynamy. Uuu, piękny wjazd na start. Łepek, że tak powiem, został przetrącony. Uuu, i będzie szybkie dobicie do gleby. A jednak nie, tylko przyciśnięcie. No dobra, Arsakur, wal w niego. Nazywajmy go Włochaczem, będzie łatwiej. Na pewno ma, że tak powiem, przewagę ze względu na wzrost, to na starcie, ale uuu, piękna seria. No tak, no bo kolega też jest berserkiem. Ja w ogóle nie wiem, czy ja samych berserków na ten odcinek nie przygotowałem. Szkoda tylko Oga z początku Że tak powiem, odcinka, no ale no nic nie zrobimy, tak? Ok miał bardzo szybką karierę. Czy Arsakur powtórzy tą karierę, bo jednak dostaje obrażenia i fajnie mu dzida wystawała z głowy, ale no zobaczymy. Ogłusza swojego przeciwnika, czy jakoś go tam dobije? O, piękna piąchopiryna wjeżdża ze strony Włochacza, ale to nadal za mało obrażeń zadaje. Widać tą różnicę pomiędzy klasycznym a legendarnym orkiem w obrażeniach, że tak powiem. Uuu, rozwścieczenie wjechało, <laughs> że tak powiem, za późno. I Arsakur, no gryzie glebę. No niestety. To może tym razem coś bardziej trującego. But Bratobój 4152. I oczywiście panicznie boi się guli i ma miękką głowę. Jestem ciekawy, jak sobie poradzi na arenie. Ojojoj, będzie miał Ologa przeciwko sobie. Uuu, no kolega dosłownie jest bolesny. Boli, jak się na niego patrzy. I But na pewno będzie miał duże problemy. Ej, on ma bandę tych, dodatkowo ologów. Ej, zadaje niemałe obrażenia. No to pięknie. Pan bolesny boleśnie już odczuł, że tak powiem, starcie z Butem, ale <laughs> czemu on zostaje tak odrzucony? Halo, co tu się dzieje? Jego przyboczni po prostu go odrzucili tutaj i nie pozwalają mu dojść do przeciwnika. Halo, co jest? Oj, bolesny jak się... Ej, ale się przepychał z tym ologiem. Oj, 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 to było ładne. Ale dopóki bolesny nie pozbędzie się przybocznych Buta, bratobuja, no to nie możemy liczyć tutaj na ciekawy pojedynek. Biedny bratobój jest normalnie przerzucany co chwilę z jednego kąta na drugi, ale wjeżdża w swojego przeciwnika. Zadał ładną serię, czy też zadał mu dużo życia, zabrał mu dużo życia? No, powiedzmy, że coś tam mu zrobił, jednak jego przeciwnik stracił więcej życia niż sam bratobój w tym pojedynku. Piękna piąchopiryna ze strony przeciwnika bratobuja, ale czy bratobój zaprzestanie ataków? Nie! Ładuje w przeciwnika dalej, ale to jednak przeciwnik, ujujuj, boli i to bardzo boli Buta, ale jest szansa na wygraną. Jest szansa, że But to zwycięży, o ile nie będzie oszołomiony i przyboczni jego przeciwnika nie będą go okładać cały czas. <laughs> Ja w to nie wierzę! Już miał przegrywać, ale nagle uratowała go jego własna trucizna i But wygrywa swój pierwszy pojedynek. Przechodzimy dalej. Do takiego rozwiązania pojedynku się nie spodziewałem. Oj, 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 tu widzę, że sami ologowie się Butowi trafią. No nic. Pora na pana architekta Ala Da Vinci kontra pan Bratobój. Wydaje mi się, że może być śmiesznie w tym pojedynku. Chociaż i tak śmiesznością nie wiem, czy przebije poprzedni, bo ten poprzedni no był wybitny. No ale dobra, uj, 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 Bratobój ma bardzo duże problemy, widzę. I tutaj znowuż mamy legendarnego na klasycznego i tu może być problem, jeżeli chodzi o, mówię, liczbę zadawanych ciosów i pulę życia, ale Bratobój nie poddaje się i gdzieś tam smaga swojego przeciwnika po plecach albo stoi też się na niego patrzy. Mógłby w końcu się ruszyć, ale jak poruszałem to w poprzednim odcinku, to musi być kwestia tego, że ma przybocznych ologów, bo dość często zdarza się tak, że jeżeli ork ma za przybocznych ologów, to dość często jest taki mniej aktywny w pojedynkach. No ale But jednak gdzieś tam próbuje smagać swojego przeciwnika. Na pewno jego przeciwnik zadaje jeden pojedynczy silniejszy cios, a But zadaje troszkę więcej mniejszych ciosów, ale jednak zadaje.
No i jest praktycznie na dobicie w tym momencie bratobój. Ujojoj, może być duży problem, jak szybko się nie ogarnie <laughs> i zostaje wbity w ziemię przez pana architekta. Aj, ciężko będzie powtórzyć sukces żmija w tym odcinku. I ta mina na sam koniec, wkurwiony Da Vinci. Jak nasi przeciwnicy wychodzą z czymś dużym, to my też wyjdźmy. Azral Łamignat. Kolega jest oczywiście, <laughs> że tak powiem, świrnięty, ale nie jest szalony, tylko postradał rozum. I ma staty 2, 5, 5, 2. Zobaczmy, jak sobie poradzi. No i ma jeszcze bandę łowców, więc powinien mieć łatwiej. O, olog na ologa. Uj, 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 uj. Pan Guzowaty? Uuu, pan Herlak jest chyba szalony. Pan Łamignat ma dosyć jedzenia, bo jest już pełen. No i dobra, wchodzimy do pojedynku. Uj, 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 chłopaki nakrzyczeli na siebie na starcie. Ale to, Łamignat chce przyjąć inicjatywę i gdzieś tam uderzać swojego przeciwnika. Przeciwnik zostaje od razu rozwścieczony. No to mamy jednak problem. I to duży problem, bo Łamignat dostaje po dupsku i to nieźle. Ale jego przeciwnik przestaje go atakować. Jest gdzieś tam jeszcze szansa, że to rozwścieczenie może minie i Łamignat coś zrobi w tym pojedynku, ale uj, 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 ci ologowie na pewno nie pomagają. Dosłownie nie pomagają. Uj, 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 pan Łamignat, Łamigłas, przepraszam, pada właśnie w tym momencie. Ale mało mi walki. Idziemy jeszcze po dwóch kolegów. Byłem przygotowany na taką ewentualność, że koledzy, że tak powiem, nie podołają. I żeby za szybko ten odcinek się nie skończył, mam jeszcze dwóch zawodników. Baga Niezawodny i Urszak Legendarny. I może zacznijmy od Urszaka. Urszak jest wrażliwy na ataki z ukrycia, ale jako że te nie występują na arenie, powinien mieć łatwiej. Statystyki 4, 1, 4, 4. Taka mocna czwóreczka. I nie, to nie jest nasz nekromanta z poprzednich odcinków. Także przechodźmy do pojedynku. I teraz pytanie, czy Urszak, jako że jest legendarnym obrońcą, mocną czwórką, poradzi sobie z panem Zmielaczem, zostanie kolejnym zwycięzcą naszej areny? To jest pytanie. Ogólnie kiedyś zrobiłem taki odcinek, gdzie udowodniłem, że no obrońcy to najlepsza klasa, jaka może być. A do tego jeszcze chyba to był wtedy Undead, więc Undeadzi, no, że tak powiem, pięknie sobie poradzili w jednym odcinku na arenie. Ale dobra, przejdźmy do pojedynku. Nie rozwodźmy się nad tym, co było kiedyś. Piękne wejście. No, Urszak, muszę powiedzieć, że jak na czwórkowego orka pięknie sobie radzi. Gdzieś tam te obrażenia przebijają tarczę, ale nadal nie jest tragicznie. Piękny kij tam w dupę wleciał ze strony przybocznego Urszaka, ale oj, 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 jednak trochę Urszakowi siły brakuje. Jego przeciwnik go podnosi, główka piękna wjechała, zostaje przerzucony. Czy Urszak jakoś tam spróbuje coś zrobić? Oprócz tej bombki nieudolnej? Oj, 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 no ma problemy i to duże. Ej, czemu on ma jednocześnie płonący i przeklęte, że tak powiem, bombki? Co jest?
Oj, czuć, że jest za małe są te obrażenia, że jednak dzikus jest mocniejszy od obrońcy. Oj, czuć to zdecydowanie. Musimy poświęcić jeden odcinek kiedyś arenki, żeby sprawdzić, jak sobie radzą oczywiście koledzy z tasakami. No niestety, ale Urszak pada. No nikt dzisiaj żmija nie przybije? Jeszcze Baga niezawodny może coś tu zrobi. Panicznie boi się skradania i miękki cel. Więc jeżeli nie dostanie kusznika, to powinien sobie poradzić. Statystyki tak samo jak Urszak, no taka słabsza czwóreczka. 4, 1, 4, 2. Dla tych, którzy mają wprawne oko, już widzą, że dość często cechy się w tym odcinku powtarzały, bo gra mi zrobiła znowu kopiuj wklej, tak powiem, z orkami. Ale dobra, przechodzimy do ostatnich pojedynków. Mam nadzieję, że kilku, nie jednego. Ujujuj, Olok i to legendarny. Na pana Rataka wychodzi. Pan uczony. Przepraszam, jaki Ratak kontra Baga niezawodny? No i teraz pytanie, <laughs> jak tu się walka potoczy? Nie mogę. Karagor dostał z młotka, który go podpalił i podpalił jeszcze przeciwnika. Nie, to się nie dzieje. Na to wychodzi, że jego przeciwnik naszego Bagi nie jest odporny na własną broń, ale za to Baga jest już odporny <laughs> na podpalenie i potrafi rzucić bombkę, potrafi gdzieś tam też huknąć, ale czy ten młotek wystarczy? Ty, jak on omija obrażenia tego Ologa. Uuu, jakaś kontra też wjechała, ale chciałbym jednak zobaczyć, żeby jakąś piękną serię od Bagi tych ciosów, że tam mógł posmyrać tego Ologa troszkę po tym bebechu. I ten Karagor, żeby też się jakoś mocniej przydał. Baga jest odporny na ogień, no za wiele to nie daje, bo praktycznie zbiera wszystko na twarz. Oj, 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 tu chyba mamy pojedynek przesądzony. I to tylko Żmij dzisiaj zasłuży na miano, że tak powiem, legendarnego czempiona areny. No niestety, Baga też poległ. Także koniec końców, dzisiejszym zwycięzcą odcinka jest Dash Żmij, który wygrał 5 pojedynków z rzędu i udowodnił, że jest iście wspaniałym wojownikiem na arenie. Jeżeli się odcinek podobał, standardowo like, komentarz, subskrypcja. A ja już w niedzielę wracam z kolejnymi odcinkami naszego levelowania w Shadow of War. To cześć!